Pędzą wnuki ulicami z ogromnymi laurkami. Te laurki pełne kwiatków są dla wszystkich babć i dziadków.
A dziadkowie wraz z babciami już czekają przed domami. Przez lunetki patrzą w dal, wystrojeni jak na bal.
Kochane babcie, dziadków, witamy. Na piękny program Was zapraszamy. Na scenie stoi szkolna gromadka. Każdy do roli jest przygotowany pod okiem pani lub mamy.
Tak więc popatrzcie, drodzy dziadkowie, jak wasze wnuki dziś występują. I pamiętajcie, bardzo was proszę, o brawa, bo na nie zasługują.
Dziś w naszej szkole jest bardzo wesoło, bo babcie i dziadków widzimy wokoło. Witam was wszystkich.
Na przedstawienie zapraszamy, które rozpocznie się za chwilę, by uczcić tę święto miło.
Kochani, dziś okazja rzadka. Mamy Dzień Babci oraz Dziadka. Jak wiecie, jest ich razem czworo, co można sprawdzić, gdy się zbiorą.
Coś mówią wtedy o tych latach, gdy jeszcze dzieckiem był wasz tata, a wasza mama bez tych lalek do łóżka iść nie chciała wcale.
A teraz, jak ten czas wciąż leci, cieszą się dziećmi swoich dziećmi. I myślą, widząc ich gromadkę, że miło babcią być i dziadkiem.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co, i co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co, i co, to ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią.
Kiedy dziadek był malutki, to nie nosił ani lasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co, i co, że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co, i co, to ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę sto. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, Jalinka będą dobrze. I co, i co, że marzeń nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co, i co, to ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas. Dla babci tańczyć tańczymy na lodzie, dla babci tańczyć możemy i co dzień. Dla babci tańczyć nam super gra wiatr, a my krzyczymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat, ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj sto lat, śpiewaj z nami głośno cza cza cza. Cza, cza, cza. Dla dziadka czacze tańczymy na lodzie, dla dziadka czacze możemy i co dzień. Dla dziadka czacze na stopach gra wiatr, a my krzyczymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj sto lat, ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj sto lat, śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.